Tak? Z Egiptem będzie łatwiej, więc pewnie z Egiptem rozpoczną, będzie wojna, żeby właśnie Jahu Natan wygrał. To jest standardowy element kampanii wyborczej. U nas się drukuje ulotki, na przykład plakaty, tam się robi zupełnie inne rzeczy. No dobrze, warto też powiedzieć, że się pojawiły protesty w niedzielę przeciwko właśnie temu ułaskawieniu. Posłowie opozycji szli razem z protestującymi pod sztandarami z napisem ułaskawienie równa się Republika Bananowa, przechodząc właśnie przed prywatnym domem Herzoga. Zresztą tam się część była poprzebierana za Jahu Natana w pomarańczowych mundurkach, część jakieś tam banany niosła, prawda, i tak dalej. W każdym razie mieszkańcy tutaj, liczni aktywiści mówili właśnie tam w wywiadach, mieszkańcy rozumieją, o co toczy się gra, chodzi tu o przyszłość naszego kraju i tak dalej, i tak dalej, tak? W sumie to oskarżenie nie jest takie jak w przypadku no, na przykład innych głów państw, <laughs> prawda? To chodzi w sumie, jak podliczono, 260 tysięcy dolarów.